Dzisiaj pokażę Wam, jak zadbać o elementy plastikowe oraz opony w Waszym aucie za pomocą Ultra Shine Opona Plastik tenzi Detailer. Ultra Shine Opona Plastik to znakomity produkt do nabłyszczania i konserwacji opon oraz elementów plastikowych. Produkt nie wymaga wycierania i jest bardzo prosty w nałożeniu. Efekt widać gołym okiem. Sami wypróbujcie Ultra Shine Opona Plastik. Koniecznie sprawdźcie inne nasze filmy z linii tenzi Detailer oraz polubcie nasz fanpage na Facebooku. Cześć!